Tchórzostwo jest w stanie zrujnować nam życie. Wiem, bo sam wiele razy w życiu przed czymś stchórzyłem. Po prostu obleciał mnie strach i odpuściłem. Ale najgorsze jest to, że odpuściłem wiele razy to, na czym mi zależało. Bo to nie zadałem ważnego pytania, bo to się nie zgłosiłem do jakiegoś konkursu, bo to nie powiedziałem wprost, co myślę i co o kim uważam. I to był wielki, wielki błąd, bo wiele, wiele świetnych okazji na poprawienie sobie życia, na spróbowanie czegoś, na podniesienie swoich kompetencji, na dostanie się gdzieś, przeszło koło nosa. Dlatego ty pamiętaj, że odwaga jest bramą wszystkich innych cnót i odwaga może totalnie odmienić twoje życie. Jeżeli kiedykolwiek na czymś ci w życiu będzie zależeć, to proszę cię, przestań tchórzyć i bądź odważny. I bądź odważna. I idź po swoje i choćbyś się bał czy bała, zaryzykuj, podnieś rękę, zgłoś się, wyślij C V, powiedz, że ty jesteś tą osobą, która może zrobić to, czego inni boją się zrobić. Bo masz w sobie tę odwagę. Odkryj ją, uruchom ją i zobacz, jak twoje życie się będzie zmieniać. Odwaga jest przepustką do lepszego życia. Musisz być odważny. Zawsze.